Vlogmas dzień szósty. Cześć moi drodzy, witam Was w szóstym dniu naszych vlogmasów. To już szósty dzień, dzisiaj jest 6 grudnia, także Mikołaj. Nie wiem, czy do Was przyszedł Mikołaj. Do mnie wiem, że Mikołaj nie przyjdzie <laughs> w tym roku, na pewno nie. No chyba że przyjdzie dopiero, że tak powiem, i pod choinką coś zostawi, no ale no na razie nie. Na razie Mikołaja nie ma. Przyjdzie do mojego syna, ale do mnie Mikołaj nie przyjdzie. I teraz tak, dzisiaj sobie też oczywiście zrobimy to wyzwanko świąteczne i dodatkowo myślę, że na sam koniec jeszcze rozłożymy sobie pieniądze do kosztów rocznych, bo powiem Wam szczerze, jeszcze tego nie zrobiłam, a jest już szósty, po prostu jest takie zamieszanie, że no nie miałam kiedy, więc stwierdziłam, że zrobię to dzisiaj. Pokażę Wam od razu moje nowe koperty, w których będę trzymać jakby te zaoszczędzone pieniądze. To są co prawda, że tak powiem, takie pierwsze wersje. Ja już wiem, że będę musiała je zmienić, bo wyszły mi troszkę za małe, ale to Wam pokażę później, dobra? To Wam pokażę później, bo wiem, że niektórzy jesteście tu tylko ze względu na <laughs> właśnie te vlogmasowe zadania, więc wiecie, jak nie będziecie chcieli oglądać kosztów moich rocznych, które będę rozkładać, no to po prostu nie będziecie oglądać i tyle. Także moi drodzy, zacznijmy sobie od gry. Także gramy. Tutaj mamy 5 i przesuwamy się po tych oczkach. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. O, w końcu coś nowego. Moi drodzy, w końcu coś nowego. Czyli tutaj taka jakby kula szklana, taka bańka, bańka, bombka, Boże, co ja mówię. Chcesz, aby na choince znalazło się dużo ozdób i stojąc na polu z bombką odkładasz dyszkę. No dobra, dyszka to nie jest tak dużo, no ale dyszka to dyszka. Także cieszmy się bardzo. O, i zrobimy tak, widzę, że ja dam dyszkę, a dam dwie, czyli będzie, że odłożyłam <laughs> dyszkę, także powiem Wam, że tu jeszcze mam trochę tych drobnych do tego wyzwania, ale powoli mi się one już kończą, także, ale wiecie, czekają mnie też takie większe zakupy też świąteczne, więc wiecie, no na pewno wydam trochę gotówki, wydam, więc gdzieś tam mi się rozmieni. Także mamy szósty, 12. Tutaj co mamy? Plus mamy 10 zł, czyli mamy łącznie 75 zł już tutaj. Także mega, mega się cieszę, 75 zł już jest. Dobra, gra za nami. Bucik jeszcze jest, jeszcze go nie zgubiłam, chociaż powiem Wam szczerze, już kilka razy go szukałam, bo mój syn się dorwał. <laughs> Mojemu synowi się bardzo podoba ta gra, a w szczególności ten bucik. No bucik mu się mega podoba. I teraz tak, zaczynamy oczywiście tutaj od wykreślenia kalendarza adwentowego, czyli dzisiaj 19, jeszcze widzicie 19 dni, jak to szybko leci.
19, 18 w sumie bardziej, no ale dobra. <laughs> Czyli to jest tak, 19 tutaj. I teraz rzucamy kosteczką, dwunastką. To tu chyba źle rzuciłam wczoraj. Dobra, nieważne, nieważne. <laughs> Dwunastka, 11, moi drodzy, czyli dzisiaj troszkę więcej. 11 plus 19, czyli łącznie mamy 3 dyszki, więc już troszkę więcej mamy, także zaraz, wiecie, zobaczymy, ile nam się tutaj docelowo uzbiera. Bingo, mniej bingo, bingo. Ja bardzo lubię bingo. W ogóle to od stokrotnika mi się bardzo podoba, z tej finansowej rezerwy, jeżeli nie mylę oczywiście nazw, bo ona ma tyle wyzwań, że wiecie, już mi się samej myli. I tutaj mamy co? 3 i 1, czyli mamy, tutaj jest 3 i 1. A, czyli 1. <laughs> Tak? Dobrze liczę, czy nie? Tutaj mamy górę, czyli mamy 3 i tu jedynkę. Tak, dobrze liczę. Czyli dzisiaj tu będzie 1, czyli plus 1, czyli mamy 31 zł. No ja chyba nigdy na te piękne figurki nie trafię, powiem Wam szczerze, tak czekam, czekam i się nie <laughs> mogę doczekać. No może kiedyś, może kiedyś. Co jeszcze mamy? Kostki i świąteczną skarbonkę. Więc co, no standardowo rzucimy sobie po prostu kostką i zobaczymy, ile nam tu wyjdzie. Czyli mamy czwóreczkę, więc sobie tutaj tylko napiszę plus 4 i czwórka chyba była do zamalowania, super. Tutaj możecie zamalowywać, możecie wykreślać, to już tam wiecie. Gramy jak chcemy. To jest dla Was, dla nas, więc gramy jak chcemy. Czyli tutaj wiecie co, ja sobie dzisiaj też skreślę 5 zł, żeby móc wrzucić 40. Czyli jeżeli dobrze mi się wydaje, to będzie jak wczoraj. Bo wczoraj chyba też z tego co kojarzę było tutaj 40 zł. Tak, też było 40. Czyli łącznie będzie już 300. To wiecie co ja zrobię, żeby mieć więcej drobnych. To co ja bym zrobiła? Ma być 300, czyli tu jest stówka. Dobra, to zrobimy, że ja zrobię tak i zaraz zobaczę, czy mam dwie pięćdziesiątki. O nie, słuchajcie, no, nie zrobię tak, bo nie mam dwóch pięćdziesiątek. No to dobra, to żeby się nie pomylić, pewnie sobie zaraz z kosztami rocznymi powymieniamy, żeby wiecie, żeby tam mieć pieniądze, bo powiem Wam szczerze, nie wiem jak z drobnymi stoję, tak, że tak powiem tutaj. Być może wszystko porozmieniam i dam tutaj. <laughs> Także zaraz będziemy szachraić, że tak powiem. Czyli mamy 6 plus 12, czyli 6, 12, 40, czyli 300 zł, moi drodzy. Także tutaj mamy już 300 zł, więc wiecie, mega, mega, moi drodzy, się cieszę, bo mamy już tutaj 300 zł, więc mega fajnie. I teraz tak, misiowa zdrapka nie, no bo zobaczcie, to jest bardzo mały pól do misiowej zdrapki, ale mamy jeszcze tutaj, wczoraj drapaliśmy, to wiecie co, ja sobie tu dzisiaj mam dyszkę, pole, więc wiecie, żeby nie przedłużać, bo i tak jeszcze chcę zrobić te roczne, a nie chcę, żeby ten film był za długi, bo też wiecie, są święta, ja wiem, że Wy też nie macie nie wiadomo ile czasu, żeby oglądać jakieś pierdoły na YouTubie, <laughs> także moi drodzy, 6, 12 dzisiaj, 10 zł, czyli tu mamy 82 zł. Także mega fajnie, mega się cieszę, 82 zł, kwota naprawdę już bardzo fajna, generalnie już się bardzo fajna kwota zrobiła. Myślę, że w połowie sobie policzymy, ile tego jest, teraz jeszcze nie. I teraz tak, tu było 10 zł, tu też było 10 zł i tu było 40, tak, czyli plus 40, czyli 6 dyszek, o, czyli ani dużo, ani mało. Dzisiaj sobie odłożyliśmy 60 zł do tego właśnie świątecznego wyzwanka, także mega, mega, moi drodzy, się cieszę. Dajcie oczywiście znać, czy jesteście ze mną. I moi drodzy, teraz druga część filmu, czyli odkładamy sobie tutaj do wyzwań rocznych, także to na chwilę zamknę, ale zostawiam, bo pewnie będę co nieco rozmieniać, także zobaczymy. O, słuchajcie, już brudne, przepraszam. <laughs> Także to jest mój segregator z tymi wyzwankami, z kosztami rocznymi. Ja sobie tylko tutaj z boczku wpiszę mój kod, żeby nie było. I teraz w tym momencie to u mnie będzie wyglądać tak, że ja sobie zrobię takie ładne koperty. Tutaj będzie status do wpisywania i tak będę sobie odkładać. Widziałam na zagranicznych YouTubach, że dziewczyny tak robią. Bardzo mi się to spodobało, tylko mówię, ja tutaj zrobiłam sobie trochę za płytkie te koperty, bo one powinny być wszystkie mniej więcej takie szerokie, ale jeszcze jakby były troszkę z tej strony większe, to by było lepiej także, ale wiecie, to też były pierwsze, które robiłam, więc no wiecie, no tak bywa, no tak bywa. I teraz tak, tutaj mamy samochód, mamy program właśnie graficzny, w którym robię dla Was te piękne rzeczy, działka, mamy ubezpieczenie domu i też fundusz awaryjny i też zdrowie. I teraz tak, moi drodzy, tylko się zastanawiam, gdzie ja dałam kasę do tego. Dobra, dajcie mi chwilę, muszę pomyśleć, gdzie są do tego pieniądze. Ale on...
Dobra, i słuchajcie, kasa będzie tu. Jak widzicie, ja jeszcze nawet tutaj do kopert na tygodnie nie mam tych pieniędzy porozkładanych. Po prostu, wiecie, wsadziłam do portfela parę złotych i tyle. Także tutaj są te pieniądze, które teoretycznie już powinny być rozłożone, ale dzisiaj tego wszystkiego robić nie będziemy. Zrobimy sobie tylko te koszty roczne. I teraz tak, jak widzicie, mam dwusetki, więc porobimy, powiem tak, troszkę będzie zamieszania dzisiaj, także wiecie, ale sobie to troszkę porozmieniam, bo tutaj wiem, że na pewno jakieś drobne by mi się przydały, więc ja sobie po prostu tutaj stąd, bo tu mieliśmy 300 złotych, więc ja sobie zrobię po prostu tak, że te drobne ja sobie wrzucę tam, a do banku, że tak powiem, a tutaj dam tą dwusetkę. Reszty nie będę na razie ruszać, bo i tak pewnie jeszcze drobne, wiecie, będą mi się przydawać i będę potem mieszać i rozmieniać. To sprawdźmy, czy się zgadza. 100, 2, 4, 6, 8, 10, czyli 200. Także mówię, teraz będę miała troszkę więcej drobnych. Mam nadzieję, że mi starczy, żeby tam, wiecie, coś poodkładać, bo tu znowu, wiecie, mam same dwudziestki, jest jakaś dziesiątka. Także ja sobie, słuchajcie, wyciągnę te pieniądze, które są tutaj w banku, bo jak mówię, no jak widzicie, to jeszcze nawet nie jest rozłożone na tygodnie ani nic, także no zrobię to później po prostu. I teraz tak, o i też będę miała później takie kopertki tygodniowe, tylko mówię, to muszę jeszcze raz wszystko zrobić, bo to nie wyszło mi do końca tak, jak ja bym chciała, więc no muszę to poprawić, bo mnie będzie denerwować, więc no na razie jeszcze są te koperty. Ale teraz tak, przejdźmy sobie do tych właśnie kosztów rocznych. Przejdźmy sobie do kosztów rocznych. I teraz tak, na samochód. Ile ja odkładam na samochód, moi drodzy? Sobie wyciągnę tylko tą moją karteczkę. Widzicie, to jest też stara, bo ja tylko docięłam, bo są za małe te koperty, więc te statusy też będą nowe, no tylko no muszę je zrobić, tak? Mamy w grudniu i ja odkładam po 40 złotych generalnie, 40-50 złotych, to jest różnie, bo to zależy od miesiąca i od tego, czy mam drobne. Teraz sobie odłożymy 40 złotych. Ja tutaj sobie, wiecie co, napiszę, bo tutaj na początku to było po 40 złotych, więc tutaj sobie do tych kosztów wrzucę 4 dyszki. Także wiecie, powoli, powoli i nam się tutaj zbiera. Mam czas do kiedy? Do czerwca. W czerwcu, jak widzicie, mam ostatnią ratę, więc mam jeszcze czas. Generalnie mam wszystko w lipcu i w czerwcu, więc wiecie, no tak to się stało. Tu jest też kanwa i tu jest też 40 zł, więc sobie odhaczymy.
I wrzucimy sobie tutaj 4 dyszki, więc mówię powoli, powoli i coś nam się tutaj już nazbiera. Także mega, mega się cieszę, bo powoli mi się zbiera. Ogród, czyli działka, to też jest, no wszystko mam w czerwcu i tutaj jest 30 zł. I z tego co kojarzę, właśnie tutaj gdzieś była ta dyszka jedna, o, także idealnie, bo mam tutaj jedną dyszkę, więc sobie już ją odłożę. Ja sobie później zrobię to, wiecie, takie no troszkę inne, żebym mogła też mieć status, żebym wiedziała, ile tutaj mam. Chociaż wiecie, tak naprawdę wystarczy sobie pomnożyć to przez kwotę, którą mam, już bym wiedziała. Ubezpieczenie domu, tutaj mam po 50 zł, bo w tym roku chcielibyśmy takie troszkę lepsze to ubezpieczenie i no z tym, że tutaj też mam do stycznia, więc tutaj 50 zł. A ostatnia rata. Wy to widzicie, ostatnia rata. O, ale super, dobra. Ja się potem zbieram na nowo, ale wiecie, będą już mniejsze kwoty na pewno, bo tu za późno zaczęłam. Bo tutaj chcemy około 500 zł wydać na to ubezpieczenie. O, więc mega się cieszę, bo mamy, słuchajcie, dom ogarnięty. Także mega się cieszę, bo tutaj domek już mamy ogarnięty, zawsze to mniej, prawda? Zawsze to, słuchajcie, mniej i też jeszcze tutaj muszę więcej odkładać. Tutaj no też nie mam statusu, muszę sobie zrobić, bo de facto, wiecie, nie wiem, ile ja tu wtedy odłożę, no to do zdrowia na razie damy, bo przy zdrowiu mam jeszcze, mam status jeszcze stary, także ja sobie tutaj wpiszę 6, 12 i co? 100 zł sobie wpiszemy, bo troszkę małe kwoty tutaj wkładam, chyba za małe, chyba by trzeba było troszkę więcej tutaj odkładać jednak na to zdrowie. Aczkolwiek wiecie, ja na przykład na badania mam inną, że tak powiem, <laughs> inne miejsce jest na badania, o może tak, więc to jest takie już zupełnie po prostu dodatkowe, tylko nie wiem, czy sobie wiecie co, chyba w jedno miejsce tego nie powrzucam, bo ja to mam tak porozsiewane, no potem mi jakby, wiecie, pieniędzy brakuje. Więc to jest to, czyli tutaj poszła stówka, na fundusz awaryjny wpłacimy sobie 5 dyszek na razie. Ja sobie to później w Excelu zapiszę, żebym po prostu pamiętała, że tu poszło 5 dyszek, czyli fundusz awaryjny mamy, moi drodzy, ogarnięte. Mówię, ja sobie potem taki tracker zrobię i będę sobie tutaj, wiecie, to odhaczać. I teraz tak się zastanawiam, bo w grudniu miałam nie robić tych wyzwań takich, wiecie, no takich tygodniowych, żeby mi pieniędzy wystarczyło, więc nie wiem, no chyba tak zrobimy, wiecie, chociaż to jest 52 tygodnie, ale tu ostatnio 2 zamalowywałam, no to tak zrobimy, że na razie tych wyzwań nie będziemy po prostu robić tygodniowych, no bo wiecie, no bardzo dużo do tego grudniowego odkładam, więc myślę, że to i tak będzie dobrze. I co? I mamy te pieniądze. Ile mi tu zostało? Słuchajcie, ja sobie policzę, ile mi tu w ogóle zostało, powiem Wam szczerze, bo ja już tak, ja wypłaciłam w sumie już chyba wszystkie pieniądze, które miałam. No dobra, to w sumie mogę sobie to rozdzielić do od razu tych tygodni. Czyli mamy 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300. Mam 1400 złotych mi tutaj zostało w tych. I mam tak 2, 4, 6, 8, 10, 1540, ale mam jakieś pieniądze jeszcze w portfelu, więc sobie zrobimy tak, że po prostu 1540 ja sobie to podzielę przez, wiecie co, przez 4, nie, inaczej jeszcze, moi drodzy, 200 muszę odłożyć, bo muszę jeszcze kupić euraski, czyli 1340. I teraz tak, bo to jest pierwszy tydzień grudnia, ja kasę mam, więc podzielimy to na 3 tygodnie w tym momencie. No widzicie, jak robicie to później, to troszkę można się pogubić, no ale lepiej późno niż wcale. Czyli po niecałe 450 zł będę miała jakby na kolejne tygodnie. Więc powiem Wam szczerze, że bardzo dobrze, nawet bym powiedziała. No zobaczymy, jak to będzie na święta, prawda? 450, czyli tutaj mamy jeden tydzień. Sobie tutaj wyrzucę, czyli drugi tydzień mamy tutaj 450. Raz, dwa, trzy, 450. To jest trzeci tydzień, sobie tutaj wrzucimy. O, dam tutaj chyba, żebyście lepiej widzieli, bo wydaje mi się, że tak nie widzieliście za bardzo. I mam 100, 200, mam 300 i tu mam 2, 4, 6, 8, 10, 440. Już tam, wiecie, nie będziemy się bawić. Powinno mi wystarczyć. Ja i tak Wam powiem szczerze, że ja wypłatę będę miała bardzo szybko, bo jeżeli chodzi o te grudniowe wypłaty, to one są u nas jeszcze przed świętami.
Ale generalnie ja chcę zrobić tak, że to, co mi przyjdzie, przeleję na oszczędnościowe, <laughs> że tak powiem, będę żyć z tej wypłaty tej i tamto typowo zacznę od stycznia, no bo potem wiecie, okaże się, że ja teraz tak dużo odłożę, a to, co miało iść na styczeń, to mi po prostu braknie, no bo jakby wiecie, dostanę ponad tydzień wcześniej tą wypłatę niż zazwyczaj, więc zrobię to sobie tak chyba po prostu w tym roku, żeby się nie mylić. I teraz tak, 200 zł zostało, ale to jest na wyzwania, że tak powiem, na to wyzwanie takie euraskowe, więc ja sobie po prostu wrzucę tutaj do tej koperty wyzwania i to sobie będzie czekać, będę miała wolną chwilę, to podejdę i sobie to euro po prostu kupię. Nieplanowane to tutaj jest, aczkolwiek w portfelu też mam, <laughs> że tak powiem, coś takiego jak nieplanowane, więc generalnie te pieniądze są już tam przeniesione, więc sobie je zostawiam. Czasami robię tak, że na przykład tutaj, jeżeli mam 200 zł, no to wiecie, tam gdzieś sobie rozmieniam, po 50 wkładam do portfela, ale to różnie, jest grudzień, więc wiecie, jak pójdę do sklepu, to wiem, że mogę zostawić więcej. Dobra, no moi drodzy, bo miały tylko koszty roczne, a sobie od razu podzieliliśmy kasę na tygodnie, więc no dzisiaj to będzie na pewno długi odcinek, być może nawet najdłuższy, no chyba że ostatni vlogmas będzie najdłuższy, ale zobaczymy. Także moi drodzy, to by było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że Mikołaj do Was przyjdzie. Oczywiście ostatni raz pokażę, zapraszam do wspólnej zabawy i do świątecznego wyzwanka.
All the fields we go, laughing all the way.
Pa!
Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun.